Patrząc na dzisiejsze wyniki finansowe Zakładów Chemicznych Police, trudno uwierzyć, że jeszcze w 2010 roku spółka ta otarła się o upadłość. Poprzez swoje działania i determinację prezes Jałosiński skutecznie przeprowadził proces restrukturyzacji i dopiął transakcję zakupu fosforytów w Senegalu, które dały spółce bezpośredni dostęp do kluczowego surowca.
I dzisiaj dzięki panu prezesowi Jałosińskiemu Police wypłynęły na szerokie międzynarodowe wody. Są dobrym i dobrze funkcjonującym przedsiębiorstwem.